Siemaneczko, z tej strony Podliński i witam Was w kolejnym odcinku. W końcu. Lepiej późno niż wcale i przejdźmy od razu do rzeczy, czyli męskich fryzur na sezon dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Ale na początek pamiętajcie o tym, że każdy z Was, kto subskrybuje mój kanał, ma dziesięć procent zniżki na całe zakupy w moim sklepie Street Hero. Wystarczy wpisać kod rabatowy SUBSKRYBUJE. Od dłuższego czasu możemy zauważyć trend, który raczej przybiera na sile, że mężczyźni zapuszczają włosy. Dzieje się to z, myślę, że głównie dlatego, że po prostu mamy lockdown i raczej te wizyty u barbera są coraz rzadsze. No i w związku z tym faceci po prostu zaczynają zapuszczać włosy. Jest to trend, który stworzył się naturalnie, nie przez żadnego twórcę, celebrytę, influencera, trendsettera czy aktora. Po prostu wynika to z naturalnych potrzeb i z naturalnych warunków, jakie nas obecnie zastały. Czy to dobrze? Uważam, że tak. Ja sam osobiście również nigdy nie miałem dłuższych włosów i jak wiecie, zapuszczam do jednej z trzech najpopularniejszych fryzur w tym sezonie. Na miejscu trzecim fryzura, która tak naprawdę jest zaprzeczeniem obecnych trendów, ale nie oszukujmy się, nie każdy facet będzie chciał zapuszczać włosy, więc coś w tym zestawieniu musi się pojawić uniwersalnego. I tą fryzurą będzie quiff. Quiff to jedna z najbardziej uniwersalnych fryzur i najbardziej wygodnych fryzur męskich. I wydaje mi się, że w tym roku tego quiffa możemy widywać w odsłonach w różnej wersji kolorystycznej. Myślę, że ludzie podczas tego lockdownu potrzebują odrobinę nowości, odrobinę urozmaicenia swojej fryzury i coraz więcej facetów, facetów także e, przełamuje swoją barierę i zaczyna te włosy farbować, więc wydaje mi się, że quiff w wersji kolorystycznej w tym sezonie będzie hitem. Jest to fryzura, do której potrzebujecie włosów około długości sześć do ośmiu centymetrów, jeśli chodzi o górę. Oczywiście ten przód jest podkręcony przy użyciu okrągłej szczotki, tak zwanego quiff rollera. Boki są wycieniowane, zrobiony fade. Jak wysoko zależy już tylko od Was i kształtu Waszej twarzy. Natomiast jeśli chodzi o samą stylizację włosów, to czy wybierzecie glinkę, czy wybierzecie, wybierzecie pomadę, właściwie tutaj kwestia jest e, już według Waszego gustu. Natomiast równie dobrym wyborem będzie puder, który sprawi, że ta fryzura będzie taka trochę w stylu messy. Więc jeśli wolicie bardziej okiełznany wygląd Waszej fryzury, glinka matowa, na przykład Lay Cement, czy jakaś pomada matowa, czy jeśli właśnie chcecie bardziej fryzurę taką nieokiełznaną, trochę w stylu bad hair day, to w takim wypadku najlepiej sprawdzi się po prostu puder. On również doda Wam objętości, więc ta fryzura będzie wyglądała na po prostu bujniejszą. Na miejscu drugim fryzura, która wróciła do łask, która była skreślona i przez długi, długi czas zakopana była pod ziemią, ale jak w modzie, czy jak właściwie wszędzie, trendy mają do, do siebie to, że po prostu powracają i tak jak bumerang powraca fryzura Dla większości z Was znana mareczka, e, czyli middle part. Jest to fryzura, w której nie oszukujmy się, ale nie każdy będzie wyglądał dobrze. Natomiast jeśli wasze rysy twarzy e, i wasza także aparycja i pewność siebie pozwoli wam nosić taką fryzurę, to jest to naprawdę absolutny hit i coraz więcej facetów decyduje się na tego typu cięcie. Tutaj długość włosów już musi być naprawdę konkretna, minimum dwadzieścia centymetrów, żeby ta fryzura wyglądała dobrze. Ale kluczem tej fryzury jest przede wszystkim cięcie, odpowiednie wycieniowanie włosów, tak żeby te włosy dobrze się układały. Jest tutaj właściwie główną cechą, głównym czynnikiem, który sprawi, że będziecie wyglądali dobrze. Jeśli chodzi natomiast o samą stylizację, to wedle gustu, moim zdaniem sam prestyler, ewentualnie odrobina pudru, żeby unieść te włosy od nasady, żeby e, lepiej to wyglądało. I to tyle. A na miejscu pierwszym fryzura, e, którą również przez wiele, wiele lat skreślałem na swoich listach. Także to pokazuje, że e, doszło do pewnego chichotu losu fryzury, które e, sam kiedyś, myślę, że to było z pięć sześć lat temu, e, nazywałem jako te najmniej ciekawe, jako te najmniej interesujące. Pojawiają się w dzisiejszym zestawieniu jako pierwsze, a chodzi o man buna, czyli długie męskie włosy zapuszczone, całkowicie zebrane w koka, ewentualnie luzem także dobrze wyglądają. Trend, jakim jest zapuszczanie włosów, będzie moim zdaniem jeszcze przez długi, długi czas dominował, jeśli chodzi o męskie fryzury. Tutaj dużej filozofii nie ma. Im dłuższe włosy, tym wyglądasz lepiej, tym ten kok jest bujniejszy, pełniejszy, gęstszy, więc tak naprawdę zapuszczamy ile się da. E, ewentualne wariacje tej fryzury, czyli falowane włosy czy proste włosy, to już zależy nie tylko, znaczy trochę od naturalnego skrętu samego włosa, ale loki da się także osiągnąć pewnymi zabiegami. Jak tylko moje włosy trochę podrosną, postaram się, nie, nagram taki odcinek, jak zrobić loki na prostych włosach. Pamiętajcie jednak o tym, że zapuszczając włosy warto, a właściwie trzeba zwrócić uwagę na ich kondycję. Jeżeli włosy będą miały tendencję do przesuszania się, będą się łamały, będą się rozdwajały, co znacznie spowolni wasze zapuszczanie włosów. Dlatego pielęgnacja, regularna pielęgnacja włosów poprawi przede wszystkim samą wy-, sam wygląd waszej fryzury. Włos będzie grubszy, pełniejszy, bardziej zadbany, ale także przyspieszy sam porost włosów. Na ten temat nagrywałem kiedyś odcinek, być może się do niego dokopiecie, jeśli będziecie chcieli, mogę nagrać ponownie z ładniejszym tłem. Dajcie znać w komentarzach. Jeśli chodzi o moją pielęgnację włosów, to ja stosuję dwa trzy razy w tygodniu odżywkę. Korzystam, jak wiecie, z Layrite'a odżywki. Ona mi po prostu służy, ale co powiedzmy dwa miesiące zmieniam na inne produkty, żeby też włos nie przyzwyczajał się do jednego produktu. E, więc żongluję sobie nimi, ale taki mój Best, chyba mój top, to będzie jednak odżywka od Layrite'a. Jeśli chodzi o szampony, to również taka sama zasada, co dwa trzy miesiące powinno się zmieniać ten szampon. E, moim ulubionym jest ten z American Crew, ale zastępuję go również innymi, czy to Masveri, czy to z Proraso, czy to z jakiegokolwiek innego producenta. Staram się po prostu nie dawać włosom przyzwyczaić się do jednego typu produktów. No i też lubię testować je. Mam nadzieję, że Wy również. No i na koniec taki mały off-top. Jak wiecie, mam nadzieję z mojego Instagrama, jeśli mnie obserwujecie, jesteśmy w nowym biurze. Jeszcze nie do końca się urządziliśmy, ale ledy są już podpięte, więc mogę zaczynać nagrywanie nowych odcinków i TikToków, bo tam również się pojawiłem. E, I będę pojawiał się tam regularnie, więc jeśli macie ochotę, to zapraszam serdecznie, wbijajcie na TikToka zarówno mojego, ja, gdzie będą treści powiedzmy bardziej takie modowo-lifestyle'owe, e, i specjalny założony Street Hero, gdzie tylko będziemy poruszali temat włosów, ale również brody, generalnie męskiego beauty, e, i w tym zakresie treści będą się pojawiały. Także dzięki za dziś, do zobaczenia, dajcie znać w komentarzach, czy się stęskniliście i o czym chcielibyście pogadać następnym razem. I siema!